dziewięćdziesiąt trzy lata temu, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Polska odzyskała niepodległość. W uroczystościach rocznicowych w Morawicy uczestniczyli samorządowcy, kombatanci i mieszkańcy. Ciesząc się z tego, że żyjemy w wolnej Polsce, pamiętamy o tych, którzy o nią walczyli. Zwracamy się myślą ku naszym pradziadom, wspominamy, jak z patriotyzmu i entuzjazmu, z walk i idei wyłoniła się wolna Polska. Gmina Morawica nigdy nie zapomina o tych, którzy walczyli o naszą wolność.
Prawdą jest, że od wielu lat organizujemy dwa razy w roku spotkania. Są to bardzo uroczyste takie chwile, które kombatanci oczekują na to cały rok, żeby się spotkać, żeby być. Organizujemy w miesiącu wrześniu mszę świętą upamiętniającą wydarzenia wojenne. Z przykrością trzeba powiedzieć, że niestety, ale kombatantów jest coraz mniej. W tej chwili są to tylko ludzie, którzy, którym Pan Bóg pozwolił długo żyć, bo większość z nich to ma niestety już ponad lat osiemdziesiąt, ponad lat dziewięćdziesiąt, dlatego nie wszyscy mogą być z nami, ale ci, którzy jeszcze mogą przyjść, przychodzą bardzo chętnie i są przeszczęśliwi, że są razem z nami.
W Morawicy jak co roku uroczyście uczczono dzień jedenastego listopada. Obchody Święta Niepodległości rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej sprawowanej za ojczyznę w kościele parafialnym w Morawicy. Uroczystość uświetniła młodzieżowa orkiestra dęta, wprowadzając zebranych w nastrój zadumy i refleksji. W rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości uroczystą liturgię sprawował ksiądz proboszcz Jan Ciszek. Po mszy udano się do zespołu placówek oświatowych w Morawicy, gdzie odbyła się uroczysta akademia przygotowana przez grupę zerową z przedszkola samorządowego w Morawicy. Zebranych powitał wójt Marian Buras, który podczas spotkania przypomniał o wydarzeniach tamtych lat. Mówił o patriotyzmie, przywiązaniu do ojczystej ziemi, kultury i tradycji i o umiłowaniu tego, co polskie. O heroicznej walce Polaków o wolność w czasie drugiej wojny światowej pamiętają również uczniowie ze wszystkich szkół z terenu gminy Morawica, a dzień jedenastego listopada zawsze obchodzą szczególnie, bo to głównie szkoły stoją na straży patriotyzmu.
Tak, to nie jest tylko ten jeden dzień, gdzie mówimy o patriotyzmie, bo o patriotyzmie mówimy w ciągu całego roku. Są do tego przeznaczone lekcje z wychowania patriotycznego. No i tą tematyką żyjemy praktycznie co rok.
Uroczystość w morawickiej szkole swoją obecnością uświetnili kombatanci. Wśród nich znalazł się ostatni w województwie Westerplatczyk Ignacy Skowron. Ze szczegółami opowiadał o walkach na Westerplatte, o spadających zewsząd pociskach. Trzy dni bez spania, bez jedzenia i picia. Raniony w nogę przetrwał wszystko. Przetrwał w imię naszej wolności. Kombatanci ze Związku Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych nie kryli wzruszenia podczas uroczystości.
Ogromny jestem wzruszony, jak tu słyszę ten śpiew, te piosenki, to wszystko. Siedzę, a mnie łza się wybija do oczu, bo ja piosenkę mogę zaśpiewać taką. Jak wróciłem z frontu, spojrzałem po sobie, obtarganym jak dziad, zapłakałem sobie, bo tak było, bo nic nam nie dali. Zwolnienie dostałem z wojska na własną prośbę, jako inwalida. I za własne grosze ojciec przysłał mnie na pociąg i w ten sposób się dostałem do domu. To taki był w ten czas ustrój, proszę panią.
Oprawę artystyczną uroczystości przygotował chór Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Morawickiej. Zaproszeni goście czynnie brali udział w obchodach, chętnie śpiewając wraz z chórem żołnierskie pieśni legionowe. Kombatanci wspominali dawne czasy i jak sami podkreślali, jedenastego listopada jest dla nich szczególnym dniem, tak jak dla każdego, kto czuje się Polakiem.